Mickey Rourke miał wszystko, żeby zostać legendą i zrobił wszystko, żeby to stracić. Oto jego historia. Mickey Rourke urodził się 16 września 1952 roku w Schenectady w stanie Nowy Jork, daleko od świata filmu, sławy i pieniędzy. Jego dzieciństwo nie przypominało historii o spokojnym dorastaniu w amerykańskim domu klasy średniej. Było pełne napięcia, strachu i braku stabilizacji, co bardzo wcześnie ukształtowało jego charakter. Gdy był jeszcze dzieckiem, jego rodzice się rozwiedli, a matka zabrała dzieci i przeniosła się na Florydę. Nowy związek matki szybko okazał się dramatem. Jej partner był człowiekiem brutalnym i dominującym, a przemoc fizyczna oraz psychiczna stały się codziennością. Rourke po latach wielokrotnie podkreślał, że dorastał w domu, w którym strach był stałym elementem życia, a poczucie bezpieczeństwa praktycznie nie istniało. To doświadczenie miało ogromny wpływ na jego psychikę. Mickey bardzo wcześnie nauczył się, że świat jest miejscem, w którym trzeba się bronić, a słabość bywa bezlitośnie wykorzystywana. Zamknął się w sobie, nie ufając nikomu i tłumiąc emocje, których nie potrafił ani nazwać, ani wyrazić. Narastający gniew potrzebował ujścia i właśnie wtedy w jego życiu pojawił się boks. Początkowo był to zwykły trening, sposób na ucieczkę z domu i rozładowanie napięcia. Z czasem jednak ring stał się dla niego jedyną przestrzenią, w której czuł się naprawdę bezpiecznie. Boks oferował proste zasady, brutalną prawdę i poczucie kontroli nad własnym losem. Tam nie było miejsca na udawanie. Rourke trenował obsesyjnie. Nie należał do bokserów technicznych, nadrabiał determinacją, siłą charakteru i ogromną odpornością psychiczną. Każda walka była dla niego kolejną próbą udowodnienia, że potrafi przetrwać. I był w tym dobry. Znokautował 12 przeciwników z rzędu. Jednak cena, jaką płacił, była ogromna. Liczne nokauty, wstrząśnienia mózgu, złamany nos i poważne urazy zaczęły się kumulować. Zwłaszcza na sparingach z mistrzami świata, bo trenował z najlepszymi. Trenerzy coraz częściej ostrzegali, że dalsza kariera może skończyć się tragedią. W końcu zapadła decyzja po konsultacji z lekarzem, która dla Rourke'a była ciosem. Musiał odejść z ringu z 27 wygranymi i zaledwie 3 porażkami.
Utrata boksu oznaczała utratę tożsamości. Został sam z gniewem, frustracją i poczuciem pustki. To właśnie w tym momencie, niemal przypadkiem, pojawiło się aktorstwo. Nie było spełnieniem marzeń ani świadomym wyborem artystycznym, było alternatywą, nowym polem walki. Rourke trafił do Nowego Jorku i rozpoczął naukę w legendarnym Actors Studio, gdzie uczono metody aktorskiej opartej na emocjonalnej prawdzie i sięganiu do własnych doświadczeń. Dla wielu studentów była to droga trudna i bolesna, dla niego naturalna. Jego życie dostarczało materiału, którego nie da się wyuczyć. Już wtedy wyróżniał się na tle innych. Nie był aktorem technicznie doskonałym ani klasycznym. Był surowy, introwertyczny, często zamknięty w sobie, ale gdy stawał na scenie, przyciągał uwagę w sposób niemal hipnotyczny. Reżyserzy i pedagodzy mówili, że ma w sobie coś niebezpiecznego, autentyczność, która niepokoi, ale nie pozwala oderwać wzroku. Nie grał emocji, on je przeżywał. Aktorstwo stało się dla niego nową formą przetrwania, sposobem na uporządkowanie chaosu, który nosił w sobie od dzieciństwa. Pod koniec lat 70. zaczęły pojawiać się pierwsze role filmowe i telewizyjne. Zagrał m.in. w filmie 1941 Stevena Spielberga. Były to epizody i drugoplanowe występy, które nie zwiastowały jeszcze wielkiej kariery. Jednak Rourke był już gotów zapłacić każdą cenę, byle tylko nie wrócić do życia, z którego uciekł. Aktorstwo stało się nowym ringiem, mniej krwawym, ale równie brutalnym psychicznie. Nie wiedział jeszcze, że Hollywood da mu wszystko i równie szybko spróbuje mu to odebrać. Na początku lat 80. Mickey Rourke nie był jeszcze gwiazdą, ale w Hollywood zaczęto o nim mówić coraz częściej. Nie jako o kolejnym przystojnym aktorze do ról romantycznych, lecz jako o kimś niepokojącym, trudnym do sklasyfikowania, wyraźnie odstającym od ówczesnych wzorców męskości. Miał w sobie coś z outsidera i coś z ulicznego wojownika, a kamera zdawała się go kochać właśnie za tę surowość. Przełom przyszedł szybko i niemal natychmiast zmienił jego pozycję w branży. Pierwszym filmem, który naprawdę zwrócił na niego uwagę krytyków i producentów, była Knajpa w reżyserii Barry'ego Levinsona. Rourke zagrał tu jednego z grupy młodych mężczyzn stojących na granicy dorosłości, zagubionych, niepewnych siebie i emocjonalnie niedojrzałych. Nie była to rola dominująca fabularnie, ale sposób, w jaki Rourke ją zagrał, wyróżniał się na tle reszty obsady. Jego bohater był impulsywny, nieokrzesany i pełen napięcia, dokładnie taki, jakim sam Rourke był poza ekranem. Krytycy zauważyli, że nie gra postaci, lecz ją przenosi na ekran. Hollywood po raz pierwszy zobaczyło w nim aktora, który nie udaje prawdy, a ją reprezentuje. Rok później przyszła kolejna kluczowa rola, Rumble Fish Francisa Forda Coppoli. Film stylizowany na czarno-białą, poetycką opowieść o młodzieńczej alienacji był ważnym głosem w kinie autorskim lat 80.
Rourke wcielił się w tajemniczego motocyklowego chłopaka, postać niemal mityczną, milczącą, oderwaną od rzeczywistości, funkcjonującą bardziej jako symbol niż człowiek z krwi i kości. To była rola, która pokazała, że Rourke potrafi operować minimalizmem, ciszą i spojrzeniem równie skutecznie jak agresją. Jego obecność na ekranie była hipnotyzująca, a Coppola uznał go za jednego z najbardziej interesujących aktorów młodego pokolenia. Potem był film Papież z Greenwich Village, w którym zagrał u boku Erika Robertsa. To właśnie ta rola do dziś bywa uznawana za jedną z najlepszych w jego karierze. Rourke stworzył postać pełną sprzeczności, brutalną, impulsywną, ale jednocześnie tragiczną i głęboko ludzką. Jego bohater był produktem ulicy, własnych błędów i środowiska, z którego nie potrafił się wyrwać. Krytycy byli zgodni. To był aktor o ogromnym potencjale dramatycznym, który potrafił nadać nawet najbardziej niejednoznacznym postaciom autentyczną głębię. Film Rok Smoka z 1985 roku był jednym z najbardziej kontrowersyjnych projektów w jego karierze i jednocześnie jedną z jego najmocniejszych kreacji aktorskich. Rourke wcielił się w brutalnego, bezkompromisowego policjanta, weterana wojny w Wietnamie, który trafia do nowojorskiego Chinatown i rozpoczyna bezwzględną krucjatę przeciwko chińskiej mafii. Jego bohater był postacią głęboko problematyczną, agresywną, rasistowską, obsesyjną i moralnie dwuznaczną, co już w momencie premiery wywołało ogromne kontrowersje i oskarżenia o gloryfikację uprzedzeń. Sam film stał się przedmiotem ostrych sporów, protestów środowisk azjatyckich i miażdżącej krytyki ze strony części prasy. Jednak z perspektywy czasu Rok Smoka bywa oceniany jako jedno z najbardziej bezkompromisowych dzieł kina lat 80., a rola Rourke'a jako przykład aktorstwa ekstremalnego, w którym granica między bohaterem a antybohaterem została celowo zatarta. Wraz z rosnącym uznaniem pojawiły się jednak pierwsze problemy. Rourke coraz częściej wchodził w konflikty z reżyserami, kwestionował dialogi, odmawiał wypowiadania kwestii, które uznawał za fałszywe. Miał opinię aktora genialnego, ale trudnego. Na planach bywał nieprzewidywalny, impulsywny i zamknięty w sobie. Nie interesowała go kariera w klasycznym znaczeniu tego słowa. Nie budował wizerunku, nie zabiegał o sympatię producentów. Liczyła się dla niego prawda, nawet jeśli oznaczała konflikt. W połowie lat 80. znalazł się dokładnie w miejscu, o którym marzą tysiące aktorów. Był rozpoznawalny, pożądany i traktowany jako jedna z najgorętszych twarzy. Problem polegał na tym, że była to pozycja, której sam nigdy nie chciał. Rourke nie marzył o statusie gwiazdy ani o byciu obiektem masowej fascynacji. Interesowało go aktorstwo i role, które pozwalają zajrzeć w mrok ludzkiej psychiki. Hollywood miało jednak wobec niego zupełnie inne plany.
Przełomem okazał się film 9,5 tygodnia w reżyserii Adriana Lyne'a. Erotyczny dramat z Kim Basinger w jednej z głównych ról stał się zjawiskiem kulturowym, a Rourke symbolem łóżkowej dominacji i mrocznej męskości lat 80. Film wzbudził kontrowersje, ale jednocześnie przyciągał ogromną uwagę widzów. Sceny erotyczne, niedopowiedzenia i napięcie psychologiczne sprawiały, że Rourke z dnia na dzień stał się globalną ikoną popkultury. Dla publiczności był uosobieniem niebezpiecznego kochanka, dla branży nowym symbolem, dla samego Rourke'a początkiem frustracji. Aktor bardzo szybko zaczął się dystansować od sukcesu filmu. Otwarcie krytykował jego marketing, twierdząc, że cała historia została spłycona do taniej erotyki, a jego rola sprowadzona do fizycznej atrakcyjności. Nie chciał być tak postrzegany. Chciał być aktorem dramatycznym. Problem w tym, że Hollywood nie słuchało. Oferty, które zaczęły do niego napływać, były coraz bardziej jednowymiarowe. Role mrocznych uwodzicieli, cynicznych kochanków i erotycznych prowokatorów. Rourke reagował na to buntem. Odrzucał propozycje, które dziś uznawane są za klasyki. Zamiast iść drogą wyznaczoną przez system, coraz częściej wybierał filmy mniejsze i trudniejsze. Jednym z takich projektów był Harry Angel Alana Parkera, mroczny thriller psychologiczny, w którym Rourke zagrał prywatnego detektywa wikłającego się w satanistyczną intrygę. Był filmem odważnym, brutalnym i kontrowersyjnym, choć dziś uznawany za dzieło kultowe, w momencie premiery podzielił krytyków i widzów. Rourke ponownie pokazał, że interesuje go ryzyko artystyczne, nawet jeśli oznacza ono konflikt z mainstreamem. Ten konflikt znalazł odbicie w jego wyborach filmowych. Zamiast dużych produkcji studyjnych coraz częściej wybierał projekty mniejsze, artystyczne niejednoznacznie, ale często źle przyjęte. Filmy takie jak Dzika Orchidea czy Godziny Rozpaczy nie spełniły oczekiwań ani krytyków, ani publiczności. Rourke wciąż był obecny na ekranie, ale aura gwiazdy zaczęła znikać. Film Harley Davidson i Marlboro Man miał być dla niego kolejnym krokiem w stronę kina ikonicznego, współczesnym westernem o wolności, lojalności i męskiej przyjaźni, który na papierze idealnie pasował do jego wizerunku. W duecie z Donem Johnsonem Rourke wcielił się w motocyklistę żyjącego poza systemem, bohatera zbuntowanego, cynicznego, ale kierującego się własnym kodeksem honorowym. Problem polegał na tym, że film powstał w momencie, gdy jego kariera była już w fazie wyraźnego kryzysu. Produkcja borykała się z problemami, była wielokrotnie przemontowywana przez studio, a jej ton balansował między patosem a popkulturową przesadą. Po premierze obraz okazał się finansową porażką i został brutalnie zmiażdżony przez krytyków, co jeszcze bardziej pogłębiło wizerunek Rourke'a jako aktora, który podejmuje złe decyzje zawodowe. Paradoksalnie, z czasem film zyskał status dzieła kultowego, szczególnie wśród fanów kina lat 90.
Co gorsza, w branży coraz częściej mówiło się nie o jego talencie, lecz o problematycznym zachowaniu, konfliktach na planach i nieprzewidywalności. Równolegle pogłębiały się problemy osobiste. Związek, a później małżeństwo z Kerry Otis, modelką i aktorką, było burzliwe, pełne zazdrości, napięć i wzajemnych oskarżeń. Media żywiły się tym chaosem, a Rourke coraz częściej uciekał w alkohol i autodestrukcyjne zachowania. W pewnym momencie doszedł do wniosku, że aktorstwo przestało go ratować, przestało być ucieczką. Zamiast tego stało się kolejnym źródłem frustracji. I wtedy podjął decyzję, która na lata zmieniła jego życie. Wrócił do boksu. Rourke postanowił spróbować swoich sił jako zawodowy pięściarz. Dla wielu obserwatorów była to decyzja niezrozumiała, wręcz szokująca. Aktor z Hollywood, który mógł wciąż grać, świadomie wrócił na ring, do sportu, który już raz niemal zniszczył jego zdrowie. Dla Rourke'a była to jednak kwestia przetrwania. Boks był jedynym miejscem, gdzie czuł się prawdziwy, gdzie nie musiał nikogo udawać. Między 1991 a 1994 rokiem stoczył serię zawodowych walk, z których wygrał 6 pojedynków, kończąc 5 przeciwników przed czasem i 2 zremisował. Statystyki wyglądały przyzwoicie, ale rzeczywistość była brutalna. Każda walka oznaczała kolejne urazy. Złamany nos, połamane kości twarzy, uszkodzenia policzków, szczęki i łuków brwiowych. Rourke wielokrotnie trafiał do szpitala. Przeszedł serię operacji rekonstrukcyjnych, które miały naprawić szkody wyrządzone przez ring. Niestety, jak sam później przyznał, trafił na nieodpowiednich lekarzy, a zabiegi zamiast pomóc, trwale zmieniły jego wygląd. Rysy stały się nienaturalne, opuchnięte, zdeformowane. Publiczność, która pamiętała go jako jednego z najbardziej charyzmatycznych aktorów lat 80., była zszokowana. Media nie miały litości. Zamiast mówić o jego walce z demonami, skupiały się na sensacyjnych nagłówkach i brutalnych porównaniach. Rourke stał się obiektem kpin. W tym samym czasie jego kariera filmowa praktycznie się zatrzymała. Propozycje, jeśli w ogóle się pojawiały, dotyczyły niskobudżetowych produkcji lub ról epizodycznych. Hollywood nie zapomina łatwo, ale jeszcze szybciej odwraca się od tych, którzy przestają pasować do wizerunku. Rourke nie tylko przestał być gwiazdą, stał się problemem, przypomnieniem o tym, co dzieje się z aktorami, którzy nie grają według zasad. Pod koniec lat 90. był już niemal całkowicie poza głównym nurtem. Z aktora, którego widziano jako przyszłego klasyka kina amerykańskiego, stał się postacią marginalną, funkcjonującą na obrzeżach branży. Pojawił się m.in. w Ryzykantach reżyserii Tsui Harka z Van Damme. Przyznał po latach, że w tamtym okresie balansował na granicy całkowitego załamania psychicznego. Stracił karierę, wygląd i poczucie sensu. Przełomem w tym trudnym okresie była rola w Buffalo 66.
Rourke pojawił się tam w niewielkiej, ale wyrazistej roli bukmachera, który w kilku scenach kradł uwagę widza. Krytycy zauważyli, że choć jego kariera wydawała się skończona, talent wciąż tam jest, surowy, nieoszlifowany, ale prawdziwy. To był pierwszy sygnał, że Rourke może jeszcze wrócić, choć już nie jako idol masowej publiczności. Na początku nowego tysiąclecia pojawił się w Dorwać Cartera, remake'u klasycznego thrillera z Michaelem Caine'em, gdzie zagrał u boku Sylwestra Stallone. Film nie odniósł sukcesu artystycznego, ale obecność Rourke'a znów przypominała branży o jego istnieniu. Coraz częściej dostawał propozycje ról charakterystycznych. Gangsterów, outsiderów, ludzi po przejściach. Nie był już pierwszym wyborem, ale zaczął być wyborem świadomym. Kolejne lata przyniosły role w produkcjach takich jak Desperado 2 czy Rewelacyjny Człowiek w ogniu Tony'ego Scotta. Były to role drugoplanowe, często krótkie, ale zapamiętywalne. Rourke nie musiał już dźwigać filmu na barkach. Wystarczyło, że pojawiał się na kilka minut, by zostawić po sobie ślad. Jego ekranowy wizerunek zmęczonego, doświadczonego życiem mężczyzny działał lepiej niż kiedykolwiek wcześniej. W tym okresie nastąpiła też istotna zmiana w jego podejściu do pracy. Rourke, który wcześniej sabotował projekty i wchodził w konflikty z reżyserami, zaczął świadomie odbudowywać reputację. Przepraszał ludzi, z którymi wcześniej się poróżnił i przyznawał w wywiadach, że popełnił wiele błędów. Otwarcie mówił o tym, że niemal zniszczył własną karierę. Nie przez brak talentu, ale przez własne decyzje. Ta szczerość zaskakiwała i zjednywała mu sympatię w branży. Symbolicznym momentem tej przemiany była współpraca z Rodriguezem przy Sin City. Rourke wcielił się w postać brutalnego, zdeformowanego, ale wewnętrznie moralnego antybohatera. Rola była fizycznie i emocjonalnie wymagająca, krytycy byli jednomyślni. To jedna z najlepszych ról w filmie. Rourke zdobył nagrody i nominacje, a Hollywood po raz pierwszy od lat zaczęło mówić o nim z szacunkiem. Choć Sin City nie przywróciło mu statusu gwiazdy, było czymś ważniejszym. Dowodem, że Mickey Rourke wciąż potrafi stworzyć wielką rolę. Dla wielu reżyserów stał się symbolem aktora po przejściach. Powoli, krok po kroku wracał do gry. Gdy w 2008 roku na festiwalu w Wenecji pokazano film Zapaśnik, niewielu spodziewało się, że będzie to jeden z najbardziej poruszających powrotów w historii kina. Dla Mickey Rourke'a nie była to po prostu kolejna rola. Była to spowiedź, portret człowieka złamanego przez życie, uzależnionego od aplauzu, bólu i potrzeby bycia kimś, dokładnie tak jak on sam.
Randy Robinson, podstarzały wrestler żyjący wspomnieniami dawnej chwały, był niemal lustrzanym odbiciem aktora. Rourke, świadomy swojej pozycji, przyjął warunki, na które wcześniej nigdy by się nie zgodził. Niskie wynagrodzenie, brak przywilejów gwiazdorskich, pełna kontrola reżysera. Wiedział, że to jego ostatnia, realna szansa. Efekt przeszedł wszelkie oczekiwania. Rourke zagrał z brutalną szczerością, jego bohater nie był romantycznym przegranym, był człowiekiem fizycznie zniszczonym, emocjonalnie samotnym i tragicznym w swojej potrzebie uwagi. Kamera podążała za nim bez upiększeń, rejestrując zmęczenie, ból i rozpacz. Krytycy byli zgodni, to jedna z najlepszych kreacji aktorskich dekady. Rourke nie grał, on żył tą rolą. Film przyniósł mu Złoty Glob, nagrodę BAFTA, liczne wyróżnienia krytyków i, co najważniejsze, nominację do Oscara. Przez kilka miesięcy Rourke był faworytem do statuetki. Media pisały o największym powrocie w historii Hollywood, a on sam w wywiadach mówił otwarcie, że film uratował mu życie. Na galach dziękował reżyserowi, ale też przyznawał się do własnych błędów, mówiąc wprost, że przez lata sabotował własną karierę. Oscara ostatecznie nie zdobył. Statuetka trafiła do Seana Penna. Dla Rourke'a był to cios, choć starał się go bagatelizować. W branży zaczęto jednak szeptać, że producenci znów dają mu szansę, ale tylko pod warunkiem, że będzie grał według zasad. I właśnie w tym momencie zaczęło się kolejne pęknięcie. Po sukcesie Zapaśnika Rourke otrzymał wiele propozycji. Część z nich była bardzo komercyjna, część artystyczna. Zamiast jednak konsekwentnie budować nową pozycję, znów zaczął podejmować decyzje impulsywnie. Przyjął rolę czarnego charakteru w Iron Manie 2, dużej produkcji Marvela. Film odniósł sukces finansowy, a Rourke wzbudził zainteresowanie jako ekscentryczny antagonista. Jednak sam aktor szybko publicznie krytykował sposób, w jaki studio ograniczyło jego wizję postaci. Konflikty z producentami i rozczarowanie ostatecznym kształtem roli przypominały branży starego Rourke'a. W tym samym czasie zagrał w Niezniszczalnych, gdzie wcielił się w postać wyraźnie inspirowaną własną biografią. Choć jego monolog należał do najbardziej zapamiętanych momentów filmu, Rourke znów znalazł się na marginesie wielkiego widowiska. Był chwalony za pojedyncze sceny, ale nie stał się centralną postacią nowego etapu kariery. Po 2010 roku Rourke pojawiał się regularnie w filmach, jednak rzadko były to produkcje o większym ciężarze artystycznym. Grał w kinie akcji, thrillerach i projektach, które szybko znikały z kin i platform. Filmy takie jak Bogowie i Herosi czy Sin City, Damulka Warta Grzechu przypominały, że Rourke wciąż ma ekranową charyzmę, ale coraz częściej wykorzystywano ją powierzchownie.
Jego role bywały przerysowane, czasem karykaturalne, a on sam zdawał się godzić na bycie egzotycznym dodatkiem do obsady. Coraz częściej pojawiały się doniesienia o sporach na planach, opóźnieniach, trudnej współpracy. Dla Hollywood był to sygnał ostrzegawczy. Talent talentem, ale ryzyko znów rosło. W ostatnich latach jego obecność w mediach coraz rzadziej wiązała się z filmami, a coraz częściej z kontrowersjami. Jednym z głośniejszych epizodów był udział w programach typu reality show. Wziął udział w Big Brotherze, gdzie sprawiał wrażenie człowieka zagubionego, impulsywnego i oderwanego od rzeczywistości, w której funkcjonują inni uczestnicy. Zamiast powrotu sympatii widzów, pojawiło się zażenowanie i współczucie. Dla wielu fanów był to bolesny obraz aktora, który kiedyś dominował ekran, a teraz walczy o uwagę w zupełnie innym formacie. Kulminacją tego etapu stał się najnowszy skandal, który odbił się szerokim echem w mediach na całym świecie. Rourke znalazł się w centrum sprawy dotyczącej groźby eksmisji z domu w Los Angeles, który wynajmuje. Według dokumentów sądowych właściciel nieruchomości oskarżył aktora o wielomiesięczne zaległości w płatnościach, co doprowadziło do formalnego pozwu i procedury eksmisyjnej. Sprawa nabrała jeszcze większego rozgłosu, gdy w internecie pojawiła się zbiórka, której celem jest zebranie środków na uregulowanie długu i ratowanie Rourke'a przed utratą domu. Kampania szybko zaczęła przynosić pieniądze, co wywołało falę komentarzy i pytań, jak to możliwe, że były gwiazdor Hollywood potrzebuje publicznej zbiórki, by zapłacić czynsz. Reakcja samego Rourke'a tylko dolała oliwy do ognia. Aktor publicznie odciął się od zbiórki, twierdząc, że nie wyraził na nią zgody i że uważa ją za upokarzającą. Podkreślił, że nigdy nie poprosiłby fanów o pieniądze i że sytuacja została przedstawiona w sposób niezgodny z jego wolą. Media szybko podchwyciły sprzeczne narracje. Człowiek, który w latach 80. był ikoną męskości, a dwie dekady później symbolem wielkiego powrotu, teraz znów znalazł się w sytuacji granicznej, finansowej, wizerunkowej i życiowej. Skandal z eksmisją jest kolejnym dowodem na to, że w życiu Rourke'a nic nigdy nie układa się liniowo. To właśnie w tym momencie jego historia zatoczyła niemal pełne koło. Znów pojawił się temat samotności, braku stabilizacji i walki o godność. Tyle, że tym razem wszystko rozgrywa się publicznie, w nagłówkach portali, w mediach społecznościowych i w cieniu pytania, czy Mickey Rourke ma siłę, by raz jeszcze się podnieść. Mickey Rourke nie został ikoną kina w klasycznym sensie. Został czymś innym. Żywym dowodem na to, że talent bez kompromisu potrafi być równie niszczący, co wielki. A teraz dajcie mi znać, który film z nim lubicie najbardziej, do którego macie największy sentyment i oczywiście zachęcam do komentowania, kogo następnego chcielibyście zobaczyć na Alei Gwiazd. To wszystko na dzisiaj, trzymajcie się, hej!